Wybrałem się na, na spacer brzegiem, brzegiem morza, ponieważ tam, gdzie są wydmy, po prostu nie można, nie można przejść, bo strasznie, strasznie piasek wieje po oczach. I wiecie co, muszę wam jedną rzecz przyznać, że tutaj w tym kurde dziwnym mieście, nie, nie pamiętam teraz nazwy, po prostu nie widziałem, ostatni raz widziałem, powiem tak, ostatni, żeby, ale żeby to nie zabrzmiało jakieś nie, nietolerancyjnie, nie, ja ogólnie jestem tolerancyjny, ale po prostu stwierdzam fakty, że ostatni raz widziałem tylu facetów chodzących za rączki na londyńskim Soho. No nie tego, nie, nie ubarwiam tematu, nie ubarwiam tematu, nie wiem, nie wiem, o co chodzi, ale yy, mnóstwo, mnóstwo facetów chodzących sobie tutaj za rączki, w różnych wiekach. No jak kto woli, tak? Mówię, nie jest, nie to, żeby nie, nie to, żeby nie było, że jest.